Szok i niedowierzanie. Dzisiaj przedstawiam przepowiednię polityczną jasnowidza Jackowskiego na 2019 rok dotyczącą Polski nie tylko, a także tego, że Jarosław Kaczyński odniesie triumf. Jarosław Kaczyński zwycięży w czerwcu 2019 roku, ale co to będzie za zwycięstwo? O tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Chcę od razu powiedzieć, że ja przedstawiam przepowiednię polityczną, to nie oznacza, że przedstawiam tutaj swoje poparcie dla jednej czy innej partii. Przedstawiam przepowiednię taką, jak przedstawił to jasnowidz Jackowski, tak, a nie dlatego, że po prostu ta partia ma wygrać. Więc tak, jeśli chodzi o przepowiednię tutaj jasnowidza Jackowskiego, to mówi, że w czerwcu Jarosław Kaczyński odniesie wielkie zwycięstwo. Dokładnie w ten sposób mówi jasnowidz, że odniesie wielkie zwycięstwo. Nie musi być to wcale związane tak naprawdę z wyborami, a może to być związane z jakąś ustawą, gdzie Jarosław Kaczyński odniesie wielkie zwycięstwo. Być może jakaś ustawa sprawi, że tutaj Jarosław Kaczyński będzie triumfował. No ja muszę powiedzieć od siebie, tak, że to jest dosyć ciekawa sytuacja, bo ma przecież w czerwcu powstać ruch chyba 4 czerwca, założony przez Donalda Tuska, czy którego inicjatorem ma być Donald Tusk. Czyżby czasem ta przepowiednia nie była związana z tym, że ten ruch nie powstanie albo zostanie zablokowany, tak, albo po prostu Donald Tusk nie utworzy takiego ugrupowania? No nie wiem. To jest w każdym razie mój tak naprawdę domysł. Następnie, jeśli chodzi o kolejne przepowiednie, to mówi na temat tutaj wyborów do Europarlamentu, że tam dostaną się partie, które będą antyeuropejskie. To dosyć ciekawa tak naprawdę sytuacja, tak? No bo ktoś startuje w wyborach do Europarlamentu, a potem się okazuje, że jest przeciwko Unii Europejskiej. Ale w każdym razie tutaj jasnowidz mówi właśnie, że tam zwyciężą siły antyeuropejskie. No widzimy, coś tak naprawdę dzieje się w Europie, a więc nie sytuacja nieciekawa, bardzo dużo uchodźców, brak tak naprawdę tutaj takich działań zdecydowanych, jeśli chodzi o Unię Europejską w wielu palących sprawach. Być może rzeczywiście, tak, jeśli chodzi o Unię Europejską, to dostaną się tam politycy, którzy będą chcieli może nie zniszczyć Unię Europejską całkowicie, tak, czy po prostu, ale na przykład ta Unia Europejska podzieli się być może na jakieś mniejsze organizacje. No i teraz ciekawa to jest przepowiednia dotycząca Francji, tak, a więc mówi jasnowidz Jackowski, że we Francji będzie bardzo gorąco, będzie atmosfera jeszcze gorsza niż ma to miejsce teraz. Wiemy, że teraz ma miejsce protest tych żółtych, odblaskowych kamizelek, który się odbywa. Zresztą pomysł jest według mnie po prostu bardzo dobry, tak, wykorzystanie tych pomarańczowych, odblaskowych kamizelek to jest strzał w dziesiątkę, bo one są tanie i wtedy tych ludzi łatwo jest zauważyć, tak, kto bierze udział w tym proteście. Natomiast tutaj jasnowidz mówi o tym, że pozycja Macrona będzie zachwiana wiosną. Będzie pozycja bardzo mocno zachwiana. No, muszę powiedzieć, może czasem, czyżby czasem miało dojść do puczu politycznego? To dosyć ciekawa sytuacja, tak? Macron ma bardzo dużą, nie część, bo to już nie jest część, tylko większość społeczeństwa przeciwko sobie. Nieprawdopodobnie jak on jakby elektryzuje czy magnetyzuje społeczeństwo, tam ponad 70% jest przeciwko Macronowi. To jest rzecz niebywała, to nawet dyktatorzy nie mają takiej statystyki, tak? Takiego tutaj, takiego praktycznie głosu narodu przeciwko. Ja uważam, że Macron powinien się podać, jeśli wola narodu jest taka, praktycznie 3/4 narodu uważa, że powinien się podać do dymisji, to rzeczywiście to powinien zrobić, bo te manifestacje, które mają miejsce w weekendy, no one praktycznie mogą się z czasem przekształcić w ruch polityczny i może dojść do obalenia, tak? Może być na przykład pucz polityczny przeciwko Macronowi. No i teraz tutaj ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o polską scenę, a mianowicie polska scena, to tutaj jasnowidz Jackowski mówi, że pójdzie do wyborów jako jedna koalicja, koalicja tak naprawdę opozycji. Natomiast mówi o tym jasnowidz, że ta koalicja rozpadnie się na dwie części, albo to nastąpi na krótko przed wyborami, albo też nastąpi to już po wyborach, tak? Po samych wyborach. No ale to jest chyba rzecz oczywista, tak? No tam, gdzie dwóch Polaków, tam są trzy głosy. My jesteśmy tak kłótliwym narodem, że to jest rzecz oczywista, że mało która partia tutaj polityczna jest w stanie się utrzymać, tak? Zobaczmy sobie po 89 roku, która partia polityczna utrzymała się od początku do samego końca, w tym samym praktycznie składzie, jeśli chodzi o przywódców, tak? To jest praktycznie niemożliwe. Te partie powstają, zmieniają się przywódcy tych partii. To wszystko się praktycznie bardzo szybko zmienia. I kolejna przepowiednia polityczna dotycząca polskiej sceny politycznej, przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, znanego jasnowidza z Człuchowa, mówi na temat premiera Morawieckiego, na którego będą haki przed wyborami, albo też dojdzie do wielkiej wpadki. Także w jakim stopniu ta pozycja Morawieckiego zostanie zagrożona, ale ostatecznie premier Morawiecki wyjdzie z tego obronną ręką. Natomiast mówi o tym, że pojawią się pewne haki, albo też się pojawi mega wpadka, jeśli chodzi właśnie o premiera Morawieckiego na krótko przed wyborami. No to jestem też sam ciekawy, co tutaj może się pojawić, tak? Może jakieś taśmy się pojawią, być może są jakieś taśmy, o których jeszcze nie wiemy, tak? No wiemy, że tutaj bardzo dużo taśm było nagranych w restauracji Sowa, być może premier Morawiecki chyba tam był na jakiejś taśmie, jeśli się nie mylę, tak? Nagrany, ale nie było tam żadnej jakiejś kontrowersyjnej rzeczy. Natomiast jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że będą haki wyciągnięte, jakieś brudy na premiera Morawieckiego, albo też będzie wpadka, tak, premiera Morawieckiego. No zobaczymy, czy ta wpadka będzie jakby na rynku po prostu tutaj na naszym podwórzu lokalnym w Polsce, a może to będzie wpadka premiera Morawieckiego za granicą, tak, gdzie premier Morawiecki będzie za granicą, będzie reprezentował Polskę, coś powie na przykład, co się nie spodoba w Polsce. No, dosyć ciekawa przepowiednia. Ja jestem ciekaw, jak się rozwiąże tak naprawdę ta przepowiednia dotycząca Kaczyńskiego, że w czerwcu 2019 roku będzie wielkie zwycięstwo Kaczyńskiego, tak? I tutaj jasnowidz mówi, że to nie musi być koniecznie związane z wyborami, z polityką, ale to może być związane tak naprawdę z ustawą, tak? Że być może jakaś ustawa zostanie przeforsowana, jakaś ustawa zostanie przegłosowana i w ten sposób Jarosław Kaczyński będzie tutaj triumfował, tak? Będzie wielki sukces. No ciekawa tak naprawdę tutaj wizja, muszę powiedzieć, jeśli chodzi właśnie o jasnowidza Jackowskiego. Ja muszę powiedzieć taką rzecz, że w tamtym roku przedstawiałem, zresztą możecie zobaczyć taki filmik na moim kanale, przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, że Donald Tusk będzie tworzył partię polityczną, czy nawet ruch społeczny, który później się przekształcił w partię polityczną. I rzeczywiście ta przepowiednia się zrealizowała, tak, no, kilka miesięcy później, bo właśnie w lutym pojawiła się taka informacja, że Donald Tusk będzie chciał stworzyć tak ruch społeczny. No wiadomo, że bardzo często od ruchu społecznego, czy ten ruch społeczny może się później przekształcić w partię polityczną, który ma właśnie. Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że Donald Tusk założy ruch społeczny, który będzie skupiał ludzi wcześniej niezwiązanych z polityką i też intelektualistów, tak, a także ludzi z różnych dziedzin życia publicznego, celebrytów, ludzi z kultury, sportu, sztuki i tak dalej, z muzyki, że oni stworzą właśnie ruch społeczny, który później może się przekształcić właśnie w partię polityczną. Później pojawiła się informacja, że Donald Tusk tak chce utworzyć ruch, tak, 4 czerwca, taką partię czy siłę. No dosyć ciekawa wizja, dosyć ciekawa wizja. No przypomnę, że wcześniej jasnowidz Jackowski mówił na temat klęski partii Wiosna, partii Biedronia. Powiedział, że ta partia jakby za szybko wystartowała, że ta partia Biedronia miałaby szansę na uzyskanie jakiegoś tutaj dobrego poparcia w wyborach, gdyby powstała ona na krótko przed wyborami, na 3-4 tygodnie praktycznie przed wyborami, gdyby powstała, to rzeczywiście mogłaby naściągnąć jakiś elektorat tutaj ludzi niezdecydowanych czy rozgoryczonych na program PiSu czy Platformy, natomiast ona za wcześnie powstała i jakby partia Wiosna nie odniesie jakiegoś spektakularnego sukcesu.
Oczywiście to jest przepowiednia, tak jak to będzie wyglądało w praktyce, to zobaczymy, ale wiemy, że wiele tych przepowiedni jasnowidza Jackowskiego rzeczywiście się realizowało, one po prostu zrealizowały się praktycznie w 100%. No ciekawa tutaj jest sytuacja Europarlament, tak, jeśli chodzi o Europarlament, no bo to jest dziwna sytuacja, żeby do parlamentu wchodziły ugrupowania, czy partie, czy politycy, którzy są przeciwni funkcjonowaniu tak naprawdę tego Parlamentu Europejskiego, znaczy, że co, oni będą chcieli rozwalić ten Europarlament od środka różnego rodzaju dyrektywami, ustawami, ustawy nie, ale dyrektywami będą chcieli po prostu rozwalić ten Europarlament. No dosyć ciekawa wizja. Przecież od dawna spekuluje się o tym i mówi o tym się, że Unia Europejska upadnie, tak, że nastąpi upadek Unii Europejskiej, że coraz mniej łączy tak naprawdę Unię Europejską, a coraz więcej łączy ludzi jakby związanych z Unią Europejską, bo to są dobre, ciepłe posadki za potężne pieniądze. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Możecie też napisać w komentarzach, tak, jak uważacie, na przykład jeśli chodzi o te haki, albo też wpadkę, jeśli chodzi o premiera Morawieckiego, to co tutaj będzie właśnie tym hakiem, albo też tą wpadką według Was. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.